Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy w Jasieniu. Dzisiaj będziemy próbować dwa, może jak się uda to trzy kebaby. Pierwszy kebab będzie to kebab i pizza Stay. I jeszcze taki malutki komunikacik. Słuchajcie ludzie, ja pracuję na etacie. Nie mam y, jak jeździć codziennie, próbować tych wszystkich kebabów. Także bądźcie cierpliwi, dajcie mi trochę czasu na to wszystko. No tak jak już mówiłem, jestem na, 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 na etacie. Zapraszam do kebab i pizza Stay. No i tak, jesteśmy już przed tym kebabem. Także idziemy. Yy, to tak, ja poproszę tą tortillę, tą małą.
Poszło. Do godziny.
Mięso macie tylko tutaj to jedno, nie?
Tak, została nam tylko wołowina. Na miejscu czy na wynos?
Yy, na wynos. I sosy mieszane.
Mieszamy z ostrym czy łagodnym?
Łagodne i ostre. Już odebraliśmy tego kebaba. Zobaczcie, jak to od łokcia, taka petarda. Koszt takiego kebaba w tym Stay kosztuje dwadzieścia osiem złotych. O kurde, już tutaj mięcho widać, że jest nabite. Zobaczcie, jak to wygląda. Było tutaj tylko mięso yy, wołowe. Wołowina tylko była. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Jakieś takie... Łapie to w ogóle ostrość? Jakieś takie długo się chyba robiło na tym donerze. Tu mięcho. Hmm. No, na razie średnio to wychodzi. Ale dobra. Lecimy dalej. Zobaczymy. No dobra, no i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wchodzić w to. Do tego kebaba wziąłem, uważaj kotek. Do, do tego kebaba wziąłem sos łagodny i ostry. W pierwszym gryzie już było czuć tutaj troszeczkę tych sałat. Jest tutaj sałata czerwona, chyba pekińska, jakaś cebula. Wgryzamy się jeszcze raz, bo jeszcze sosu nie było kompletnie czuć. Może teraz z tym gryzem będzie lepiej. Mm. Już delikatnie było czuć sos pikantny. Nie należy on do ostrych, jest to po prostu tylko pikantny sos. Ładno, łagodnego jeszcze nie było czuć. Prawdopodobnie jest tutaj sos czosnkowy.
Mamy tutaj jeszcze pomidora, z tego co widzę. Uff, ale troszeczkę większa ilość tego pikantnego. Daje trochę popalić. No, patrzymy jeszcze jeden gryz. Powiem wam, że jak za te dwadzieścia osiem złotych kebab, no jak widzieliście po mierzeniu od łokcia do nadgarstka, to była dosłownie nabita buła wszystkim. Ogólnie niczego tam nie brakowało, troszeczkę nie było czuć sosu łagodnego, czyli czosnkowego, ale tak, ogólnie, jeżeli miałbym wrócić na tego kebaba, a byłby jakiś inny, który zaraz pójdziemy jeszcze zobaczyć, no to może i bym wrócił na tego kebaba, ale to powiem wam dopiero, jak będziemy próbować następnego kebaba. Zapraszam. A teraz, moi drodzy, za moimi plecami jest super mix kebab. Zobaczymy, jak tam będzie można zjeść i za ile. Zapraszam. Yy, poproszę małą pitę.
Jakie mięso, jaki sos?
Yy, sos mieszany i yy, mięso też mieszane.
Na wynos, tak?
Tak, na wynos, no.
Duży?
Nie, mały, mały.
Dobra.
Tak, już jesteśmy po odbiorze kebaba. Teraz czas na testing. Mamy już tą pitę od łokcia do tego. No jest tak porównywalnie to, co było yy, steak kebab. Za to cudo zapłaciłem siedemnaście złotych. Kurwa. Tak, za to cudo zapłaciłem siedemnaście złotych. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Oczywiście sos ostry i łagodny, mięso mieszane, czyli wołowina i kurczak. I co? I nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wchodzić w to. O kurde. Sosy na bazie majonezu, już od razu czuć. Aż takie mdlące po pierwszym gryzie. O kurde. Sos normalnie, zobaczcie, jest taka tutaj zupa po pierwszym moim gryzie. Nawet nie wiem, czy uda mi się spróbować samego mięsa, no ale trzeba spróbować. Mm.
Mm, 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 mm. O Boże, to jest mdłe, bo zaraz zwymiotuję. Oczywiście żartuję, nie będę wymiotował na wizji. O kurde. Dobra, jakoś tutaj to mięcho. Nie no, zobaczcie, tu wszystko jest dosłownie w sosie. Nie będzie można spróbować albo znaleźć chociażby kurczaczka. Co tu, pitka? To... No, chyba mamy, ale to i tak jest w sosie, więc nie będzie można spróbować, jak to w ogóle smakuje bez tego. I zapomniałem też powiedzieć, że niestety w obu lokalach nie można było nagrywać tego wszystkiego, jak to się tam odbywa. Nie wiem, ludzie mają jakiś strach przed kamerą, czy, czy co, nie wiem, nie, nie mam totalnie pojęcia, o co chodzi. Ale no, nie wróciłbym na tego kebaba na pewno. Nie wiem, no, powiem wam, Jasień, no nie macie dobrych kebabów. Jeszcze nie wiem, bo nie byłem w dwóch, ale na pewno je kiedyś odwiedzę. Ale na razie nie ma tu nic dobrego. Tak, no oczywiście kebab nie zasuszył. Ani jeden, ani drugi. Chociaż może ten pierwszy z tej troszeczkę za, za, zasuszył. Ale po takim kebabie zawsze warto mieć ze sobą picie. Ja mam praktycznie zawsze ze sobą tymbarka. Pamiętajcie, nie zapomnijcie o subskrypcji i wejściu na mojego YouTube'a, żeby sprawdzić wszystkie filmiki, które są pełnometrażowe. Także zapraszam. Także trzymajcie się z fartem.